Cześć moi drodzy! Dzisiaj temat dość ciekawy i kontrowersyjny poniekąd, dlatego że wielokrotnie dostaję od Was pytania, czy przyjmować do znajomych, nieznajomych, czy to jest kontrowersyjne, jeśli nie przyjmę i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli wzięliście udział w mojej ankiecie, to już z pewnością znacie odpowiedź, że do kontaktów na LinkedInie przyjmujemy wybrane osoby. I oczywiście, że strategii jest mnóstwo. Są osoby, którzy, które powiedzą, że nie wypada kogoś nie przyjąć tak, że to jest sieć, po to ją się tworzy, żeby była jak największa, ale ja zupełnie inne zdanie mam na ten temat. Uważam, że tak jak w marketingu, jeśli komunikujesz do wszystkich, to komunikujesz tak naprawdę do nikogo. Więc jeżeli masz do osiągnięcia cele na LinkedInie, to Twoim zadaniem jest wybranie, kogo przyjmujesz do swojej sieci. Innymi słowy, mówiąc, mówiąc nieco mniej e, ładnie, po prostu robisz selekcję, kto będzie Ci przydatny do realizacji Twoich celów. No bo jeżeli będziesz przyjmował każdego, to Twój komunikat trafi do osób, które może będą zainteresowane, a może nie będą zainteresowane. A jeśli zaczniesz przyjmować do kontaktów osoby, do, do którym na przykład chcesz coś sprzedać konkretnego, bo wiesz, że to jest Twoja grupa docelowa, albo na przykład chcesz się dostać do konkretnych firm i one będą adresatami Twoich treści bądź Twojej aktywności, to Twoja skuteczność może bardzo wzrosnąć. Dlatego właśnie zachęcam, żebyście dodając do kontaktów osoby, zwracali uwagę na to, co to za osoba i po prostu nie przyjmowali do sieci osób, które są spoza kręgu Waszej grupy docelowej.